Ostatnio podjechałem pod Maka, podjeżdżam do okienka, żeby zapłacić, wyciągam portfel, a kasjerka mówi: panie, z tym to pan w Cybertrucku powinien jeździć, nie w Nissanie. A ja mówię do niej, bez przesady, ale no portfel jest naprawdę petarda. Ma tutaj miejsce na bilon. O, tutaj karty wychodzą tak jak widać. Otwierasz, dodatkowe miejsce na karty, plus na gotóweczkę. Tutaj na magnesiki się ładnie zamyka. No i jeszcze ma ochronę R F I D, czyli jak tak przyłożysz portfel do terminala, to nie pobierze yy, kasy z karty, a już normalnie tu wyciągasz, robisz pyk, płacisz, odjeżdżasz, podjeżdżasz na parking, wyciągasz maka i jesz. <laughs> Także, jakbyś chciał, chciała, to teraz jest na nie mega promocja, że jak kupisz jeden, to drugi dostajesz gratis. Więc yy, jeśli chcesz, to napisz chcę, a ja podeślę Ci yy, link do oficjalnego, do oficjalnej strony tego produktu.